Populacja dzików w Teksasie gwałtownie wzrosła.
Texas nie stracił kontroli z jednej nocy na drugą. Garstka zwierząt rozmnażała się szybciej, niż ktokolwiek mógł przypuszczać, zamieniając pola uprawne w pole bitwy, które nie mógł powstrzymać żaden płot ani karabin.
Jedna z największych bitew na amerykańskich polach. Dzikie świnie.
Potem rolnicy zauważyli coś niepokojącego. Za każdym razem, gdy walczyli intensywniej, problem stawał się sprytniejszy. Kiedy w końcu zmienili sposób walki, rozpoczął się rezultat, którego nikt się nie spodziewał. Zbudowane, by przeciążyć. Aby zrozumieć, dlaczego Texas znalazł się w pułapce, trzeba zrozumieć samo zwierzę. Nie były to dzikie świnie gospodarskie ani uciekające zwierzęta hodowlane. To, co rozprzestrzeniło się po całym stanie, było czymś znacznie bardziej wydajnym. Hybryda zbudowana z wieków ludzkich błędów, ukształtowana przez przetrwanie i zoptymalizowana pod kątem chaosu. Historia zaczyna się setki lat temu, kiedy świnie po raz pierwszy przywieziono do Ameryki Północnej jako chodzący zapas żywności. Niektóre uciekły, przystosowały się, przez pokolenia przeżywały cicho na marginesie. Następnie pojawił się drugi błąd. Na początku XX wieku dzikie dziki importowano do sportowego polowania. Większe, silniejsze, bardziej agresywne i doskonale przystosowane do surowych warunków. Dwie populacje krzyżowały się. To, co powstało, było czymś nowym. Superświnia o inteligencji dzikiego zwierzęcia, tempie reprodukcji zwierząt hodowlanych oraz sile fizycznej, by rozrywać ziemię niczym maszyny. W Teksasie znalazła idealne środowisko, niekończące się jedzenie, łagodne zimy, rozległa, niechroniona ziemia. Ich biologia sprawiła, że sytuacja wymknęła się spod kontroli, samice mogły się rozmnażać przed pierwszymi urodzinami, ciąże były krótkie, mioty były liczne, a cykl powtarzał się w przerażającym tempie. Mała grupa mogła stać się dziesiątkami w ciągu kilku miesięcy. Dziesiątki zamieniały się w setki i wkrótce całe powiaty zmagały się z grupami, które poruszały się jak mobilne katastrofy. Nie tylko pożerały uprawy, niszczyły pola od podstaw. Ich ryjek działał jak pług, rozdzierając ziemię, by sięgnąć korzeni i larw. Systemy nawadniające były zgniatane, płoty były zrównane, pastwiska zamieniano w kratery. Rolnicy budzili się w ziemi, która wyglądała jak pole po ostrzale artyleryjskim. Texas stał się punktem zerowym, nie dlatego, że nie potrafił się bronić, lecz dlatego, że skala inwazji przytłoczyła każde tradycyjne rozwiązanie. Dlaczego nic nie zadziałało? Pierwsza reakcja była oczywista – polować na nie. Texas otworzył bramy szeroko, bez sezonów, bez ograniczeń, dziennie i nocą, dowolną bronią. I na papierze wyglądało to zdecydowanie. W rzeczywistości jednak obróciło się przeciwko nam. Myśliwi celowali w największe zwierzęta, samce trofeum z masywnymi kłami, te, które wyglądały imponująco na zdjęciach, jednak usunięcie dominujących samców ledwo spowolniło rozród. Jedna dzika może zapłodnić niezliczone samice.
Prawdziwym napędem populacji samice rozrodcze pozostały nietknięte. Potem pojawiły się nagrody pieniężne, płacić ludziom za każdego usuniętego dzika. Logika była prosta, wynik nie był taki. Finansowe zachęty wypaczyły zachowanie. Niektórzy ludzie chronili populację dzików zamiast je eliminować. Inni przewozili zwierzęta przez granice hrabstw, aby zbierać nagrody. W niektórych przypadkach jedzenie było celowo zostawiane, aby przyciągnąć więcej dzików. Problem narastał. Pułapki wydawały się rozwiązaniem. Metalowe pułapki w pudełkach działały od dziesięcioleci na innych zwierzętach. Jednak dziki nie były jak inne szkodniki. Obserwowały, pamiętały. Gdy jedna lub dwie świnie zostały złapane, reszta natychmiast się nauczyła. Ci, którzy przeżyli, unikali pułapek na zawsze. Co gorsza, uczyły swoje młode. Każda nieudana próba sprawiała, że wróg stawał się mądrzejszy. W ciągu kilku sezonów całe stada odmówiły podchodzenia do czegokolwiek, co pachniało nieznanie. Rolnicy przestali usuwać świnie, zaczęli je szkolić. Właściciele ziemscy przegrywali wojnę adaptacji, a zwierzęta wygrywały ją, nie będąc nigdy widziane. Jak rolnicy walczą? Przełom nie rozpoczął się od stali ani elektroniki, zaczął się od frustracji. Rolnicy zdali sobie sprawę, że podchodzą do problemu niewłaściwie. Reagowali zamiast planować, gonili się zamiast badać, więc przestali myśleć jak myśliwi, zaczęli myśleć jak strategowie. Zamiast próbować zabić to, co mogli zobaczyć, skupili się na zrozumieniu tego, czego nie mogli, kiedy przybyły dziki, ile ich było, jakie ścieżki wykorzystywały, kto prowadził grupę, które zwierzęta wahały się, a które podążały bez wahania. Ta zmiana wszystko odmieniła. Celem nie było już złapanie świni. Chodziło o usunięcie całej rodziny w jednym czystym ruchu. Bez ocalałych, bez nauczycieli, bez przekazywanej pamięci. Aby to zrobić, potrzebowali wywiadu, a po raz pierwszy technologia dała im to. Oczy w ciemności. Pierwszą prawdziwą bronią w tym nowym podejściu nie była pułapka, to była kamera. Komórkowe kamery szlakowe przekształciły pole bitwy. Rolnicy umieszczali je wzdłuż linii ogrodzeń, szlaków i miejsc karmienia, a potem odchodzili. Kamery działały całą dobę, cicho przesyłając obrazy i wideo prosto do telefonu. Wzorce pojawiały się szybko. Rolnicy poznali dokładne czasy przybycia. Dowiedzieli się, ile świń podróżuje razem. Poznali, które osobniki są ostrożne, a które podążają za stadem ślepo. Mgła domysłów rozwiała się. Z tą informacją pułapki ewoluowały. Małe pułapki w pudełkach zostały porzucone. Na ich miejsce pojawiły się masywne pułapki w zagrodach, duże stalowe ogrodzenia zdolne pomieścić dziesiątki zwierząt jednocześnie. Jednak te pułapki nie były ustawione do łapania. Na początku pozostawiano je szeroko otwarte. Potem nadeszło czekanie. Rolnicy obdarowali teren hojnym przynętą. Kukurydza była rozrzucana na zewnątrz. Więcej kukurydzy umieszczono głęboko wewnątrz zagrody. Każdej nocy przybywał dźwiękowiec. Jedli. Oni odchodzili. Nic się nie stało. Żadne drzwi nie trzaskały. Nie ujawniono niebezpieczeństwa. Tak działo się przez dni, czasem tygodnie. Strach zniknął. Pułapka stała się normalna. Po prostu kolejne miejsce, gdzie jedzenie pojawiało się regularnie i bez konsekwencji. Zwierzęta przestały się wahać. Matriarch prowadziła grupę do środka bez podejrzeń. Rutyna jest utrwalona. Gdy pułapka stała się istotna, świnie już nie postrzegały jej jako pułapki. Zakończenie linii krwi.
Ostatni krok był najważniejszy i najtrudniejszy. Wymagał cierpliwości, która sprzeciwiała się każdemu instynktowi. Pułapka bramy nie była już uruchamiana przez drut ani płytkę ciśnieniową, była sterowana zdalnie. Podłączona do tego samego systemu kamer, który obserwował zwierzęta, brama czekała na ludzką decyzję. Z daleka rolnik obserwował transmisję na żywo. Jedna świnia weszła, potem kolejna, potem 10. Liczba była ważniejsza niż szybkość. Działanie zbyt wcześnie oznaczało porażkę. Rolnik czekał, aż całe stado wejdzie do środka. Dorosłe, młode, ostrożne, nawet ostatni niepewny odpadek. Dopiero wtedy rolnik podjął działanie. Jednym dotknięciem ekranu telefonu brama opadła. Natychmiast, cicho, bez ostrzeżenia, bez ucieczki. Z perspektywy świń świat po prostu się zmienił. Jedna chwila, jedli. Następnie zostali zamknięci. Bez strzałów. Bez ludzi, bez lekcji, jaką wynieśli ocaleni. W ciągu kilku godzin cała grupa została usunięta. Cała linia hodowlana wymazana w jednym kontrolowanym momencie. Coś, co kiedyś zajmowało miesiące, teraz zajęło jedną noc. To rozwiązało problem, który prześladował rolników przez lata. Brak ocalonych oznacza brak pozostawionych zwierząt sprytnych w pułapkach. Cykl w końcu się przerwał. Wygrywamy razem. Jedna pułapka nigdy nie była wystarczająca. Świnie ignorowały granice własności. Usuń je z jednego pola, a inne stado może przybyć kilka dni później z sąsiedniego rancza. Ostateczną ewolucją była koordynacja. Rolnicy tworzyli sieci, łańcuchy wiadomości, udostępniali dane z kamer. Kiedy stado się przemieściło, sąsiedzi wiedzieli. Pułapki były synchronizowane. Ciśnienie wywierane jest na całe regiony, a nie na pojedyncze posiadłości. Pułapki stały się szczytem działań. Helikoptery zajmowały się otwartą ziemią. Nocne ekipy z termicznym sprzętem zajmowały się pozostawionymi. Psy śledziły te, które wymknęły się. Żadna pojedyncza metoda nie zwyciężyła samodzielnie. Razem pracowali. Populacja nie zniknęła, lecz ustabilizowała się. Straty spadły i ziemia zaczęła się regenerować. Równowaga przesunęła się wystarczająco, by rolnicy mogli znów odetchnąć. Nie zwycięstwo, lecz kontrola. Ta wojna nigdy nie polegała na wymazaniu zwierzęcia z ziemi. Chodziło o to, aby nauczyć się żyć z wrogiem, który dostosowuje się tak szybko jak my. Jeśli uznałeś tę opowieść za wciągającą, polub film, zasubskrybuj, aby otrzymywać więcej prawdziwych bitew ukrytych na widoku i powiedz w komentarzach, którą niewidoczną wojnę powinniśmy odkryć następnym razem.